Witam bardzo serdecznie, Maciek Bienert. Dzisiaj opowiem Wam o moich doświadczeniach, moich przygodach z przetargami lub z takimi zwanymi większymi zleceniami, po niemiecku Ausschreibung. I to wygląda w ten sposób, ta procedura. To nie jest dokładnie jak w Polsce przetarg, natomiast wygląda to tak, że jeżeli powiedzmy inwestor prywatny buduje jakiś budynek, no to potrzebuje stolarki okiennej, potrzebuje różnych innych materiałów budowlanych. No i najczęściej wtedy bierze sobie firmę, architekta, który za niego to wszystko, tą całą dokumentację przygotowuje, planuje, no i jednocześnie robi tak zwany taki Ausschreibung do wszystkich znanych mu firm, które ewentualnie są w stanie tą usługę wykonać i tam zakłada jakieś parametry, no i też ma wymagania co do firmy. Te wymagania to są najczęściej jak długo firma jest na rynku, czy ma ubezpieczenie, czy jest to spółka, czy jednoosobowa firma, no i ile zatrudnia pracowników i jakie ma ewentualnie doświadczenie. Plus oczywiście sam produkt, który musi spełniać parametry, no i cena. Druga opcja to jest taka, że to robi jakaś firma, to zlecenie da jakaś firma i to są albo jakieś zarządcy nieruchomości, albo też inwestorzy, ale skupieni po prostu w jakiś konglomeracie, jakichś firm, banków. I no, nasza firma istnieje w sumie 5 lat i dla tych, którzy nie wiedzą, jak to w ogóle powstało, no to stworzył się taki projekt medialny pod tytułem Firma na migracji. Jak tą firmę zakładałem, postanowiłem od początku nagrywać to, rejestrować wszelkiego rodzaju perypetie. I tak chciałem zobaczyć, czy to się uda, czy to się nie uda. No dzisiaj po niecałych 5 latach można powiedzieć, no jakoś to funkcjonuje i to jeszcze zresztą zrobię jakieś podsumowanie tak na pięciolatkę. Na pierwszy plan pięcioletni to będzie tak zwany. I on na pewno, <laughs> czy zostanie wykonany, no to zobaczymy za niecałe pół roku, kiedy właśnie będzie to dokładnie te 5 lat. Natomiast w tym momencie no, firma od początku to była malutka, jednoosobowa, potem się rozwijała powoli, powoli no, nabieraliśmy jakiegoś sprzętu, tutaj personelu, szukaliśmy inwestycji i też rozwijaliśmy się i sprzętowo, i rozwijaliśmy się i w sensie no, lokum. Także to było te 5 lat, tak one wyglądały i jednocześnie szukaliśmy coraz większych koncepcji na zlecenia, jakichś koncepcji w ogóle funkcjonowania tej firmy. No jedną z nich było właśnie uderzenie w takie większe inwestycje. Większe to mówię w sensie tutaj Sząga, miejscowości, gdzie mieszkam, to jest miejscowość 12 tysięcy mieszkańców, a więc tutaj naprawdę na wiele nie można liczyć. Tym bardziej, że są jeszcze tutaj firmy, które są na rynku, wszystkie są ode mnie znacznie dłużej. No i my jeszcze też dużo błędów popełniliśmy, uczyliśmy się tego. Zresztą o tym możecie posłuchać w moich audycjach w Radiu Kontestacja i na filmikach z poprzednich lat.
Ale i skąd ten pomysł właśnie? No, bo bardzo łatwo nam szło w zdobywaniu takich indywidualnych klientów, mieszkania, domy, no coraz częściej, ale mieliśmy ciągle trudność z pozyskaniem na przykład zarządców nieruchomości. No i to też się z czasem udało, z czasem jakoś ich przekonaliśmy do siebie, choć nam mówiono, że nigdy tego nie dostaniecie, bo jesteście Polakami, nie macie żadnych szans. Jako polska firma, polskie produkty, a jakoś się udało i właściwie tutaj no, praktycznie wszyscy zarządcy tutaj na miejscu przynajmniej, no to zawsze się nas przynajmniej pytają, a najczęściej też kupują, bo po prostu no, mam już dobrą opinię i dobrze ta współpraca wygląda, ale problemy były właśnie od takich wartości powiedzmy powyżej 100 tysięcy euro zlecenia. No to i mieliśmy jeden taki przypadek, Wam opowiem, z lat poprzednich, z roku 2015. To było zlecenie na wymianę okien, tam koło 100 okien, plus jeszcze okna dachowe, jeszcze coś tam. W każdym razie zlecenie na koło 100 tysięcy euro. I wyglądało to tak, że tam było 28 właścicieli nieruchomości w tym właśnie domu, którzy decydowali. Z tego 24 właściwie decydowało już o wszystkim. I było tak, że firmy się prezentowały i były to właśnie też lokalne firmy stąd tutaj, które, tak jak powiedziałem, już z długą jakąś tradycją. No i wszedłem ja i z moim słabym językiem, albo jeszcze słabym, na pewno z polskim akcentem i jakoś się udało tych ludzi do tego przekonać, że oni jednak zagłosowali na tak, że my wykonamy tą inwestycję. Ale ja poczekałem na jakieś no, formalne informacje. No i ten właśnie zarządca nieruchomości dzwonił do mnie i tak mówił: wie pan co, dostał pan to, o dziwo, no nie wiem jak to się stało, ale wszyscy głosowali za panem, tylko dwie osoby były przeciw. Reszta głosowała za panem. Także gratuluję i się cieszę, no i proszę już tam ewentualnie mierzyć. No to poszedłem do tych mieszkań, zacząłem mierzyć, zacząłem się kontaktować z poszczególnymi właścicielami nieruchomości, w tym właśnie bloku mieszkalnym, budynku mieszkalnym. No i tak zacząłem już pewne rzeczy sobie organizować, po czym dostaję za jakiś czas, powiedzmy gdzieś 2-3 tygodnie, pismo od jakiejś kancelarii prawnej, że to zostało podważone, że ja nie mogę tego wygrać, bo tak sobie pomyślałem, no bardzo łatwo to jakoś poszło, produkt, no cenowo nie byliśmy najtańsi, no ale jakoś to się sprzedało, udało się tych ludzi przekonać, jest fajnie. A tak wszyscy mi mówili, że Polak to nigdy tutaj nic nie dostanie. No i rzeczywiście okazało się, że Dostałem informację, list z kancelarii prawnej właśnie o tych dwóch mieszkańców, którzy byli przeciw, że oni podważyli tą całą decyzję, no i w rezultacie tam jakoś wszyscy się teraz pokłócili. No i zadzwoniono szybko do mnie jeszcze z tego ten zarządca nieruchomości, że jakbym już coś kupił, no to już to muszę zrobić, natomiast jeżeli nie, no to lepiej, żebym to odwołał, bo są duże problemy i on sam nie rozumie, dlaczego tak agresywnie ludzie zareagowali, właśnie te dwie osoby. No i rzeczywiście potem się dowiedziałem od tego zarządcy bloku, że oni zdecydowali, że każdy sobie zrobi w firmie, jakiej będzie chciał. Także ja i tak tam te mieszkania po części dostanę lub dostaję. Natomiast no jest tutaj, jak widzicie, pewien problem i mnie też to zdziwiło. W ogóle się pytam tego adwokata, który to odwołał, czy może tak sobie odwołać, jeżeli ja już pewne czynności poczyniłem. Powiedział, że i mam to pisemnie, że to wygrałem. On powiedział, że tak, teoretycznie tak, ale przecież to klient ma rację i po co tutaj jakoś stawiać sprawę na ostrzu noża, bo teoretycznie, no mógłbym powiedzieć, że już przecież kupiłem te produkty i no i teraz bazując na tym piśmie, no i chciałbym teraz odszkodowanie. Ale też nie chciałem zaogniać, bo to jednak rzeczywiście, no trzeba się trzymać zasady, że klient rację ma zawsze. No i tak to się skończyło. Na szczęście też nic nie zamówiłem, ale też poszczególne mieszkania prawdopodobnie jeszcze będę dostawał w tym bloku, dlatego że no, ludzie są zadowoleni, a po drugie no, mieli też, widzieli pracę, jak konkurencja wygląda, jak my wyglądamy na tle konkurencji i no i pewnie jeszcze tych zleceń przyjdzie. To był jeden przypadek, o którym chciałem powiedzieć. I teraz Wam powiem o drugim przypadku. Drugi był to samo, też koło 100 tysięcy euro zlecenie. I tam tak sama sytuacja. Jest czterech inwestorów w budynku mieszkalnym, którzy no, chcą po prostu zainwestować pieniądze z tego, no i każdy ma jeden głos. Jeden z nich to jest architekt z zawodu, drugi jest doradcą podatkowym, trzeci jest adwokatem, czwarty nawet nie wiem, kim jest. <laughs> Natomiast tych czterech panów decydowało i oni, to były ich pieniądze i oni, ten architekt właśnie zrobił tak zwany Ausschreibung, czyli no, zapytania ofertowe, no i ludzie tam składali oferty, firmy składały swoje oferty i ja też wystąpiłem tam jak z moją ofertą, z moimi oknami i na początku takie odczucie miałem, wszyscy są zaskoczeni jakością produktu, to jak szybko możemy tą usługę wykonać i jakby no, tą całą otoczką tej naszej firmy, bo firma jest rodzinna, to wszyscy tutaj znana na miejscu. My jakoś też się staramy tutaj robić tak zwany jakiś dobry imidż w mediach przynajmniej lokalnych i I co takiego się stało, że ja po zaprezentowaniu się wyjechałem sobie do domu i po czym na drugi dzień dostałem telefon od jednego z tych czterech osób i on powiedział, tak, my jesteśmy wszyscy na tak. Także wiesz co, dostaniesz oczywiście tą usługę i nic takiego nie może stać na przeszkodzie. Masz najlepszy produkt, wy jesteście po prostu sami najlepsi. I po czym jeszcze raz miałem się spotkać z tym architektem i ta druga rozmowa już nie była taka miła. Widać, że coś ich tam łączyło. No i ja też jestem członkiem tutaj tych wszystkich organizacji takich zrzeszających monterów stolarki okiennej, sprzedawców materiałów budowlanych. No i między innymi te inne firmy też, niektóre do tego należą, łącznie z tym architektem, do tych zrzeszeń. I no ja widzę pewnego dnia, kiedy tam idę właśnie do tego zrzeszenia, że oni sobie jedzą razem obiad. Czyli ten architekt, no i firma, która miała wygrać ten przetarg. A jak ona go w ogóle wygrała? Bo ja teoretycznie no, powinienem dostać to zlecenie, takie miałem zapewnienia. I no ja się bardzo ucieszyłem, już się myślałem, no bardzo fajnie, no wreszcie coś się dzieje, kiedyś musimy dostać coś większego. No i, ale nie było tak wcale wesoło, dlatego że ten architekt powiedział mi, dobra, my trzech jest za, ja jestem taki jeszcze niezdecydowany, ale już po tej drugiej rozmowie zauważyłem, że jest coś nie tak, już się rozmowa nie klei, on jakby nie chce, żebym tam przychodził, no tylko ze względu może na tych trzech innych panów, no mnie zaprosił na dalszą część tych wszystkich konsultacji. I problem polegał na tym, że on mi postawił warunki, że oczywiście okno oknami są dobre, wszystko pasują, ale nad oknami jest taka trawerza i ona ma być grubości 82 mm. I ja sobie myślę, no dobra, no to ma być 82 mm, no to znajdziemy 82 mm. No i ja zacząłem szukać tej trawersy i znalazłem w Polsce takiego różnego rodzaju produkty, ale wszystkie były albo 75, albo 80, albo 85. Nie było takiej właśnie tej części, to nie chodziło o okna, chodziło po prostu o coś nad oknami. Taka trawersa łącząca właśnie okna z roletami. No i okazało się, że taką trawersę robi tylko jedna, jedyna firma, tutaj niedaleko nas w Niemczech. I no to poszedłem do tej firmy i tam rozmawiam z właścicielem tej firmy, z przedstawicielem, przepraszam, handlowym tej firmy i mówię, no proszę pana, chciałem kupić tyle i tyle tych trawers, podałem dokładne dane i szerokości, i długości, i grubości. I on mi powiedział, oj kochany, tego to ja ci nie sprzedam. Mówię, a dlaczego nie? No bo to już zamówił, to samo zapytanie dał tutaj mój kolega, który jest też tutaj na miejscu, jest też firmą okienną. Ja po prostu ci tego nie sprzedam.
W ogóle. Ja się zdziwiłem i zacząłem tą rozmowę, znaczy zadzwoniłem jeszcze raz, zacząłem ją nagrywać, żeby pokazać tym ludziom, jak to tutaj funkcjonuje nieuczciwie, cały ten biznes przetargowy. No i zacząłem to nagrywać. I mówię, proszę pana, pan nazywał się Fischer, mówię, panie Fischer, niech pan powie to jeszcze raz, że pan mi tego, ja chcę zamówić te trawersy, a pan mi nie chce tego sprzedać. Tak, nie chcę. A ja mówię, no a dlaczego? No bo już to ktoś zamówił i ten ktoś ma ten przetarg wygrać. Taką mam informację. Ja to nagrałem. Powiedział, wie pan co, ja to akurat nagrywam, jestem dziennikarzem, mam tutaj w Niemczech akredytację. I no ja to pokażę i to, no to będzie gdzieś tam <laughs> jakby opublikowane. Powiedział, jeżeli tak, to się pan spotka z moim prawnikiem, ja żądam, żeby pan to skasował i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast powiedział mi, że tego po prostu mi nie sprzeda, bo ten przetarg już miał wygrać ktoś inny i on wie, że jeżeli ja nie spełnię tych warunków przetargowych właśnie co do tej trawersy, no to ja tego przetargu, znaczy ja nie dostanę tego zlecenia po prostu. No i pokazuję to tym wszystkim ludziom. Mówię, zobaczcie, idę do tego jeszcze architekta. Mówię, czy nie może pan nawet tego przerobić, tego projektu o te 2 milimetry? Powiedział, nie, bo to się wiąże z takimi kosztami, że to nie warto tego robić. To jest informacja dla pana, kryteria przetargowe. Jeżeli pan nie spełnia, to proszę po prostu odejść mi z biura. No i powiedział, no nie spełniam, mam polską trawersę, 2 milimetry różnicy, ale nie mam, takiej nie mam, dokładnie jak pan chce, niestety nie mam i tego producenta nie mam, bo nie chce mi sprzedać. No i pokazuję mu to nagranie, no powiedział, że no przecież to jest firma prywatna, decyduje sama, komu sprzedaje, a komu nie. No teoretycznie ma rację. No i też pokazałem to tym innym ludziom, tym innym osobom, które tam decydowały. No i one znowu to samo pytanie do architekta, czy da radę pan to zmienić? Powiedział, jak ja mam wszystko zmieniać teraz, to sobie to róbcie sami i on odmawia dalszej współpracy. No to w rezultacie też zrezygnowano z moich usług. No i tak to właśnie wyglądało. Takie były te moje pierwsze koty za płoty. Już nie mówię nawet, że, bo byłem na spotkaniu też przedsiębiorców, tam rozmawiałem z dyrektorem szpitala. No i szpital też wymieniał stolarkę i tam było naprawdę no, kilka milionów wartości. No i tam, że tego nie dostałem, no to jakoś się nie dziwię. No, firma jest młoda, niedoświadczona na tyle, żeby takie zlecenie dostać. Tu jakby jakichś pretensji do tego nie miałem. No aczkolwiek wiedząc, że nie spełniałem podstawowych warunków, bo na przykład 5 lat nie działała firma, no ale postanowiłem złożyć taką ofertę, no i oczywiście ją odrzucono. No ale chciałem pokazać też, że jesteśmy, że się staramy. Natomiast jak widzicie, nie jest tak różowo z tym wszystkim. No i to właściwie mnie skłoniło do tego, że takie większe zlecenia to sam sobie muszę dawać. No i dlatego też w tym roku robimy taki pierwszy projekt deweloperski, no ale to właśnie tylko dlatego. Nawet no, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Natomiast Są tutaj potężne problemy z wejściem na rynek i ja na przykład znam tutaj przypadki, że firma, która tutaj liczy sobie 6 pracowników, z właścicielem włącznie, realizuje obiekty, na których potrzeba 100 pracowników, no i tą całą resztę te firmy biorą z Polski, zatrudniają polskiego podwykonawcę, który naprawdę ma lepsze know-how, większą firmę, znacznie lepsze możliwości. Natomiast nigdy takiego zlecenia nie dostanie jak ta właśnie sześcioosobowa firma, no właśnie, bo jest stąd. I tu właśnie chciałem też opowiedzieć o czymś takim, jak teraz właśnie zaczynamy te projekty budownictwa mieszkaniowego tutaj właśnie na miejscu. No to tak samo, ja pierwszy teraz to dom, który wykonamy, mieliśmy w ogóle wykonać z 5 domów, natomiast nam akurat teraz się rodzinna sytuacja zmieniła, bo właśnie się parę dni temu dziecko piąte urodziło. No i też moja żona jest tutaj bardzo ważnym elementem tej firmy i o ile nie najważniejszym. No i ona też powiedziała, że chciałaby mieć troszeczkę takiego wyciszenia na ten czas, przynajmniej w tych pierwszych miesiącach, no i dlatego prawdopodobnie nie wykonamy wszystkiego. Natomiast finansowanie na pierwszy budynek już jest i w tym finansowaniu już było zawarte oczywiście te wszystkie warunki, no i że budynek musi być wykonany przez firmę niemiecką. To był warunek i najlepiej jeszcze tutaj z regionu. Także ja się spodziewałem, że tutaj też weźmiemy podwykonawców, zrobimy z firmami polskimi, z polską technologią. Nie udało mi się tego przepchnąć, no ale pierwsze koty za płoty. Zrobimy jak na razie właśnie z pomocą niemieckich firm, a oczywiście dużo na więcej będzie tam polskich produktów. No i będziemy próbowali ten budynek bardzo dobrze sprzedać w nowym roku, 2018. No a tak na razie, no widzicie, że wcale nie jest tak różowo, choć rzeczywiście no, nie mam tutaj prawa narzekać. Firma funkcjonuje, jest też boom w branży budowlanej, jest prosperity w Niemczech, pieniądz jest dodrukowywany, inflacja jest straszna. Oczywiście ta oficjalna inflacja jest tam na poziomie 2,5%, co nie jest prawdą. Same mieszkania od zeszłego roku do tego roku podeszły ponad 11%. Koszty najmu, koszty kupna, wszystko podrożało mnóstwo. No, nie wiem, dlaczego ludzie jeszcze łapią się na to i wierzą w te oficjalne dane inflacyjne. Natomiast inflacja rzeczywiście daje nam się we znaki, co widać po branży budowlanej najlepiej, że niedobrze się dzieje z gospodarką, że to jest No, taka cisza przed jakąś burzą, a właściwie może odwrotnie, to będzie burza przed ciszą w gospodarce, ale no, takie są cykle koniunkturalne, no ale na pewno dziś jesteśmy na tej górce i za jakiś czas będzie to tutaj spadało, no ale trzeba to wykorzystać. My jako przedsiębiorcy no, musimy zdawać sobie z tego sprawę. Mi się wydaje, że nasza firma jest bardziej przygotowana na te trudne czasy niż na prosperity, dlatego że tutaj wymaga też dużej reorganizacji. A te trudne czasy od nas no, niewiele wymagają. Po prostu będziemy realizować to, co dotąd realizowaliśmy, te mniejsze zlecenia i będzie to tak samo dobrze funkcjonowało. Ale o przyszłości tej firmy naszej i o koncepcjach opowiem na pewno jeszcze nie raz w innych filmikach, natomiast tutaj chciałem się skupić tylko na tych moich doświadczeniach przetargowych. No i co takiego mnie skłoniło właśnie do wejścia w branżę właśnie deweloperską w Niemczech. I to też zamiar mam robić w Polsce. Także zbieramy doświadczenia i działamy. Proszę subskrybować, proszę polecać, proszę komentować. I żegnam się. Do usłyszenia. Cześć.